Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś wracamy do Austrii. Dokładnie tym samym zestawem, dokładnie w tym samym miejscu lecimy do garażu po delikatne modyfikacje. Użyjemy dokładnie tych samych dwóch maszyn, dlatego że ostatnio nie było jakoś super dużo czasu na to, aby nimi pojeździć. No bo musieliśmy je odkryć, więc pojeździmy sobie dzisiaj. To, co jest też, słuchajcie, ciekawe, to jeden z komentarzy z poprzedniego odcinka, czyli jakim cudem tutaj mamy lusterko. No to jest dobre pytanie, zważając na to, że nie ma z tyłu prześwitu. No chyba że to jest po prostu kamera, jakiś tam kabel idzie, to oczywiście widzimy, niestety więcej nie jesteśmy w stanie stwierdzić. No ale dobra, to co będziemy dzisiaj robili, to jest oczywiście pole, czyli to, na co czekacie. Ostatnio mówiłem wam, że zrobimy sobie tą misję, natomiast jest to misja mniej ciekawa, dlatego że tutaj nie robimy samego pola, tylko wywozimy sobie soję i to na drugą mapę, więc nie ma to chwilowo sensu. Natomiast mamy misję pole ziemniaków, gdzie już musimy to pole przygotować, czyli kultywuj, obsiej i zbierz plony. No to już, słuchajcie, brzmi ciekawie, ale zanim to mamy jeszcze jedną bliższą misję, czyli były to, moi drodzy, pilne żniwa. Jedziemy tam z kultywatorem, potem usuwamy sprzęt i zbieramy belę siana. Naprawdę proste i szybkie, z tego co widzę kultywator mamy chyba tutaj, więc tak naprawdę go nie użyjemy, bo potrzebujemy HDS albo pojedziemy na dwa razy. No i oczywiście również Ankatrę, tylko tutaj musimy sobie zamontować zaczep. No a to nas nie pozbawia żurawia, którego sobie usuniemy, bo w sumie nie jest nam zbytnio potrzebny. Chociaż to jest tam kwestia oczywiście wyboru, czy wam się to podoba, czy nie, mi się nie podoba. Dlatego w takim wydaniu lecimy na pole, a jeszcze sklep. No to lecimy, tutaj to jest naprawdę prosta sprawa, jeszcze z kamerą, coś pięknego. No i dobra, mamy punkcik. A przypadkiem wjechałem do garażu, ale tego nikt nie widział. Zobaczcie sobie w ogóle, co my możemy tutaj doczepić. Nie ma tego jakoś super wiele, najlepsza chyba będzie burta na dwa ładunki, bo to jest jedyna taka w miarę spoko. Nie ma tutaj na 4, więc no nie ma większego wyboru. Potem sobie zabierzemy maka i makiem załadujemy dwie na siebie i 4 na lawetę z tyłu. Poprzednio objeżdżaliśmy sobie to lewą stroną, tam żeby mieć lepsze tereny, tym razem pojedziemy w prawo, bo ciągniemy to ankatrą. Wydaje mi się, że tutaj nie ma wielkich szans na niepowodzenie, bo radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Chociaż powiem wam, że chyba utknęliśmy, musimy sobie lekko pomóc wyciągarką. Chyba trochę wykrakałem. W ogóle w dniu publikacji tego odcinka, czyli tam 2 dni po publikacji tego DLC, już widziałem na Discordzie u nas, że mnóstwo osób wysyłało, jak gra tym klasem, więc jesteście naprawdę bardzo szybcy. A jeszcze coś mi się przestawiło i mój pedał gazu reaguje jako skrzynia, więc super, super. No i wybaczcie tak samo, że widzicie tak ciemno, natomiast no jest u mnie niestety noc, a światło u mnie w pokoju jest na środku, więc pod okno bije bardzo delikatnie. Gdybym jechał tędy jeszcze raz, to na pewno bym wybrał tamtą trasę naokoło, bo powiem wam, że same problemy. Próbujemy raz jeszcze, jak będą jakieś problemy, to od razu puszczamy skauta, żeby tutaj nas nie zakopał, ale może tym razem pójdziemy, widzimy, że jakoś tam to idzie. No naprawdę, na tej krótszej trasie to wiele nie oszczędziliśmy, nawet już jesteśmy chyba w plecy. No tutaj to jest tak głęboko, że nie było szans, ale całe szczęście ktoś postawił drzewo. Już chyba resztę trasy te drogi będą dosyć porządne, więc tutaj już nie powinno być problemów. Mam nadzieję, że więcej bagien nie napotkamy. Jeszcze jest to jedno przed wjazdem, to jest sprawa logiczna, już tędy jechaliśmy.
No ale tutaj spokojnie nawet na niskim plus. No i dokładnie to samo bagno pod wjazdem, jeszcze oczywiście połowa kół trzymana na sztywnym gruncie, na twardym gruncie. No i tutaj się chyba puścimy, bo na pewno tutaj mamy kultywator. Czy możemy go sobie zabrać, tego nie jestem pewny, nie sprawdzałem tego nigdzie. Natomiast no jest on po prostu blisko, więc moim zdaniem jest to jedyna jakakolwiek sensowna rzecz. Chociaż przecież mogłem go po prostu kupić, ale całe szczęście to działa. No tutaj też było trochę błota, widzimy, że sąsiad ma belki przygotowane, więc lecimy przez jego pole. No jeszcze się w sumie żaden nie obraził, więc chyba nie mają nic przeciwko. Jeżeli nie ciągniemy za sobą zwiadowcy, to już te błota nie są takie straszne i naprawdę fajnie sobie tutaj radzimy. Niebezpieczny poziom wody. Mamy tutaj nisko snorkel, to jest na pewno problem, ale chyba tutaj nie utoniemy. Prosicie mnie tak samo ciągle o tego farminga, ale musicie się uzbroić w cierpliwość, dlatego że już się nie opłaca odpalać serii z 22. Dlatego też poczekamy spokojnie na 25 i tam zaczniemy. Powiem wam, że nie ma też szału z paliwem, bo wypalone ponad pół zbiornika, a my dopiero dojeżdżamy na pole. No z takich plusów mamy zwiadowcę, więc sobie potem dotankujemy, natomiast no nie wygląda to zbyt fajnie. No ale takich terenów oczekuję od farminga, to jest coś, słuchajcie, pięknego. Tak jechać na pole, no to by było wyzwanie. Jedyne, czego mi tutaj brakuje podczas tego całego DLC, to jest rozkładanie i składanie tego, kiedy my chcemy. To by było spoko, to nam się oczywiście rozkłada automatycznie, więc no czasami to po prostu działa denerwująco. Już mamy rozłożone przed polem, więc bardzo fajnie. Jeszcze w dodatku wywaliło mi grę i cofnęło mnie tam trochę do tyłu, więc musiałem dojechać i jesteśmy z powrotem na polu. No ale to nie przeszkadza, możemy sobie spokojnie nawrócić. Ej, w ogóle ciężko go tutaj wyprostować, co jest? Właśnie to jest ten minus, że nie możemy go sobie teraz podnieść. Okej, jedziemy do przodu w takim razie, wyrównamy na polu, bo teraz już po prostu bardzo ciężko to skorygować. Widzimy, jak on fajnie lata na boki, to jest naprawdę zarąbista sprawa. No powiem wam, że taka zabawa w farmingu, no byłaby naprawdę gruba. Żeby uniknąć tego cofania, bo tutaj musimy zawrócić daleko od pola, to jest troszkę minusik. No to objechałem na drugą stronę i tutaj nas nie zaskoczy, bo jak się rozłoży, to już będziemy stali tam, gdzie chcemy. No i dobra, teraz na niskim plus, bo może, słuchajcie, brakowało mu trochę mocy, żeby on to darł dokładnie tam, gdzie my chcemy. No powiem wam, fajnie to idzie, fajnie. Trzeba się bawić, trzeba korygować, a widoki za nami po prostu piękne. Naprawdę tak mocno szkoda, że SnowRunner nie chce wypuścić czegoś typu farming, to by było przecież świetne. Pytanie też, jakby było z tą cierpliwością, bo SnowRunner jest taki dla cierpliwych osób, mamy sporo błota, sporo problemów i tak dalej. Natomiast w farmingu wjeżdżamy w pole i jedziemy przez nie bez żadnych problemów, bez żadnych utrudnień. Natomiast tutaj no widzimy, że trzeba się trochę pobawić. Trochę nas porzuca, no i bawimy się świetnie. Natomiast pytanie, jakby patrzyła na to reszta graczy, bo no wiecie, że jest nas naprawdę sporo i nie mamy gdzie się złapać wyciągarką. To jest, słuchajcie, problem. No i tak, teraz chyba najlepiej by było wyciągnąć sobie ten kultywator, w sensie go odpiąć, o ile w ogóle możemy. Możemy rozłożony, spoko. Spróbujemy się wyratować sami.
No i tak po milimetrze, po milimetrze i wyjedziemy. Natomiast przecież takie sytuacje się zdarzają, jest to normalna sprawa, dlatego spróbujemy to zrobić inaczej. Bele siana pewnie wyskoczą tutaj po skończeniu tego zadanka, więc dojedziemy tam sobie naszym skautem. Przy okazji go sobie dotankujemy, bo jest tam naprawdę ciężko, jak chodzi o paliwo. No i docieramy na miejsce, możemy sobie pomóc, zostawimy chwilowo tutaj przyczepę. Powiem wam, że jestem naprawdę zdumiony, bo tym skautem nie zakopałem się nigdzie, gdzie kopałem się ankatrą. No i to w większości jadąc na biegu wysokim, więc naprawdę jestem bardzo dumny. Będę się starał jechać tak, żebyśmy się jeszcze sami nie zakopali. Dobra, silnik mamy tam włączony, więc możemy powoli ciągnąć. Uwaga, będzie coś z tego, będzie. Zobaczymy, czy od razu będzie kultywował to pole, czy kultywatorował. No nieważne, zobaczymy, czy je po prostu ogarnie. Tak, ogarnia, 36%. No powiedzcie mi, że nie chcielibyście czegoś takiego zobaczyć w farmingu. Wtedy by nie było nudy, bo nie byłoby na to czasu. Nawet takie zwykłe sianie pola by mogło sprawić problem. Zatankujemy sobie z zestawu serwisowego, no i ruszamy dalej, tym razem tak w środek, w sumie bez jakiegoś większego pomysłu, po prostu tak pojedziemy. Okej, teraz bardzo delikatnie, bo nie chcemy się znowu zakopać. No powiem wam, jest naprawdę bosko, brakuje mi jeszcze delikatnego odchyłu głowy, żeby to, słuchajcie, było mocniejsze tak całkowicie do tyłu, ale naprawdę wygląda to pięknie. Mamy go niestety rozłożonego, więc już sobie nie cofniemy, nie ma szans w ogóle z opuszczonym, więc będę jechał tak po prostu nierówno, musicie mi to wybaczyć. O, kolejne problemy, delikatnie, powolutku. No i moi drodzy, chyba znowu zakopani. No biorąc go tutaj nie spodziewałem się jakiejś specjalnej misji, natomiast bez niego byśmy sobie nie dali rady. Nie byłoby, słuchajcie, nawet takiej szansy, jednak kamera z góry nieco lepiej oddaje. A nie, on teraz tego nie ściąga chyba. No nie, nie tknął tego. W takim razie musimy tam siedzieć, delikatnie bez sensu, bo w sumie i tak jest opuszczone, więc powinno od razu ogarniać. No ale skoro SnowRunner mówi, że nie można, no to nie ma co się kłócić. Moglibyśmy dosłownie cały odcinek spędzić na tym polu i ja bym się nie znudził. Widzę delikatne przycinki na komputerze, to już jest, słuchajcie, wina tego, że mój nie wyrabia, niestety. No więc w sumie z farmingiem byłby większy problem, bo tam jest gorsza optymalizacja, plus ja niestety na wysokich tam mam lagi, gdy samemu sobie gram, a co dopiero nagrywać. No niestety, znowu stanęliśmy, ale szkoda. No nie wyjedziemy, nie ma szans. W ogóle gdybyśmy mogli go sobie podnosić, no to byśmy się ratowali z takich sytuacji, ale nie mamy tutaj żadnej możliwości. No gra nam mówi jasno, jest to w końcu zalane pole, więc musi być ciężko. Reszta już chyba jest taka w miarę normalna, więc chyba tutaj mamy tylko taki poziom trudności. Jestem ciekaw, czy Klas by sobie sam dał radę w takich sytuacjach, czy też by trzeba było go ratować. Dobra, delikatnie go podciągniemy, chociaż teraz już wcale nie było tak lekko. Próbujemy sami, bo inaczej to nasz kultywator w ogóle nie działa, więc nie ma to większego sensu. Może zrobimy to w taki sposób. Teraz to nam powinno działać. Uwaga, moi drodzy, nie bardzo daje z nami rady. Nie ma tam włączonego AWD i blokady, bo wiecie, jak to działa normalnie. No dawaj, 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 nie wyciągniemy się, nie ma szans. Musiałaby to być maszyna, która ma na stałe 4x4 i oczywiście na stałe blokadę, wtedy byśmy go sobie tak pociągnęli. No ale spokojnie, to nas nie zaskoczy. Musimy po prostu użyć więcej mocy i rozpędu.
Nie bardzo chce to pójść. Dawaj, dawaj, dawaj. Mogłem się nim nie bawić, tylko od razu ciągnąć. Dajemy sobie automat, żeby się jak najwięcej rozpędzić. Uwaga, moi drodzy, czy to pomoże? Mocne pociągnięcie powinno go wydrzeć. I nic z tego. Albo mamy to w końcu. Dobra, trochę to zajęło, on już ewidentnie wyskoczył, więc możemy do niego wrócić. No fajną zabawę nam tutaj zafundowali, fajną. Dobra, zrobimy to sobie w taki sposób, żeby on nam się nie składał. Pojedziemy od razu kolejny pasek. Nie będzie to idealnie, ale sami wiecie, że nie trzeba. Zobaczcie w ogóle, co zostawiamy za sobą, że to faktycznie działa. Jest to jedno wielkie błoto za nami. Fajnie widzieć, że to po prostu w ogóle działa na glebę. Dobra, my spróbujemy sobie zgarnąć i to, i tamto. Pytanie tylko, czy będzie nas aż na tyle słuchał. Dobra, w większości zgarnęliśmy. A jaj, chyba osiadliśmy. Jeszcze próbujemy. Wydrzyj się, proszę cię. Chociaż ten jeden raz nas nie zawiedź i chyba wyjdzie. Dawaj, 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 dawaj. Tym razem mamy trochę ciężej tutaj pomóc. Teraz tak sobie myślę, czy to jest moja wina, czy ja coś robię źle, czy po prostu wy też się tak męczyliście w tym polu. Wydaje mi się, że jest to taka normalka i po prostu to pole jest takie ciężkie. No ale czasami może być to po prostu moja wina. 92%, 93, 94 pewnie będzie po skończeniu tego. No powiem wam tak średnio. Musimy się teraz trochę pobawić z tymi, co zostały. Zajmiemy się tym, to powinno być 97. No i chyba nie unikniemy wjechania tutaj do wody. No nie mamy, słuchajcie, jak musimy się tam wpierdzielić. Tylko jak mnie to boli, że on się od razu rozłoży, że my nie mamy w ogóle kontroli nad tym i znowu się na pewno zakopiemy, bo ja nie widzę w ogóle innej opcji. Może sobie damy rady? Nie mamy takiej możliwości. Ależ to jest pracowity odcinek tych dwóch maszyn. Może być tak, że to pole nam zajmie cały odcinek, bo na razie na to się zapowiada. No i dobra, wyciągamy go trochę. Musimy się do niego przesiąść, bo inaczej to nam nic nie da, bo te plony się po prostu nie niszczą. Musimy sobie chociaż trochę ruszyć. Teraz my się podepniemy. Może to, słuchajcie, wystarczy. No i chyba wystarczy. Pomożemy sobie jeszcze wyciągarką, żebyśmy go tylko nie wciągnęli w jakieś duże błoto. No i dobra, moi drodzy, coś z tego mamy. 98%. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Może będzie 99, zaraz będzie, moi drodzy, 100. Niewiele nam do tego brakuje. Uciekaj tym pojazdem zwiadowczym. Czy to będzie, słuchajcie, setka? Mamy to etap ukończony. Musimy usunąć sprzęt z pola, więc musimy go tam zawieźć. No i wtedy pewnie pojawią się tutaj belki, więc zaraz to sobie zobaczymy. No i oczywiście, że je mamy. Teraz musimy oczywiście pozbierać. Na dobrą sprawę Ankatra chwilowo kończy tutaj swoją przygodę, natomiast będziemy go jeszcze używali, więc pasowałoby, żeby zostało u niego paliwo, dlatego że tutaj będziemy sobie robili kolejną misję i tutaj na pewno musimy teraz sobie tym przyjechać. No więc ładujemy do niego paliwo. Możemy w sumie nawet prawie na pełno, bo temu spokojnie wystarczy. Zaraz sobie podepniemy z powrotem przyczepę, tym razem wrócimy jeszcze po drugi pojazd. Zabierzemy sobie jeszcze raz Atoma. Atom był na razie tylko w jednym odcinku, bo ostatnio był jego test. Natomiast tam daliście mi też ciekawą modyfikację, ja to pokażę. Jeżeli zabierzemy sobie burtę, nie możemy zabrać HDS-a. Mowa oczywiście o tym, natomiast możemy sobie zabrać, moi drodzy, platformę. Platformę na 3 ładunki, którą mamy tutaj, do tego możemy sobie spokojnie podpiąć HDS-a. To jest oczywiście, słuchajcie, komentarz jednego z was, więc bardzo dziękuję.
No i do tego możemy oczywiście jeszcze dopiąć przyczepę, więc jest to ogromny zestaw. No i my sobie oczywiście z tego skorzystamy, mamy blokadę na stałe, więc to nam się bardzo przyda. Wiem, że bardzo to lubicie, więc zrobimy sobie jeszcze pewnie to drugie pole, żebyście mieli więcej oglądania takich ciekawych rzeczy. No ale na razie zobaczmy, jak pójdzie z belami, zabieramy oczywiście tą, no i ognia. Wcześniej jechaliśmy sobie w prawo, dokładnie tędy tymi błotami. Atom by sobie tam poradził, ale polecimy sobie w lewo, zobaczymy sobie te drogi, a tutaj mamy pełno skał. No na pewno o wiele szybciej, bardziej wam polecam trasę po lewej stronie. Zabierzemy to chyba na raz atomem. Mamy tutaj 7 z 8 ładunków, więc 8 sobie zapakujemy między belki, bo one są okrągłe, więc będą spadały. Ale jak zapakujemy między dwie, to chyba się będzie trzymało. Zobaczcie sobie na błoto i atoma na biegu wysokim. W ogóle nic sobie z tego nie robi, naprawdę mocna maszyna, oczywiście z DLC, ale bardzo mocna. To jest chyba jedyna mapa, na której czuję takie delikatne lagi, takie delikatne przycięcia. Mój komputer sobie z tym nie najlepiej radzi, ale spokojnie w następnym miesiącu ma upgrade'a, żeby być gotowym na premierę farminga. Zaczniemy sobie od przyczepy lawety, pojedziemy sobie takimi nieco lepszymi terenami i zaczniemy powoli ładowanie tego. No najgorzej, słuchajcie, że to się toczy i to jest ogromny problem, ale może postawimy to sobie... Nie właśnie, nie bardzo jest to jak postawić, słuchajcie, na płasko. Brakuje tutaj takiego związania. Nie wypuścimy też sobie tego dalej, więc chyba nie zapakujemy dwóch. Albo jednak na spokojnie. Jedziemy więc pod drugą. Mam ją cały czas na oku. Dobra, jest belka numer 2. Teraz możemy to sobie spokojnie zapakować. Odłączyłem sobie lawetę tutaj. Mamy tu troszeczkę lepszego terenu, więc w razie czego sobie poradzimy. No i teraz tak naprawdę tylko dopakujemy ją sobie do pełna. Mam nadzieję, że jak będziemy pakowali na siebie, to będą się pakowały od początku, a nie od końca, bo wtedy będzie spory problem, żeby to zapakować na przód. Dobra, mamy trzecią, może ustoi, ustała. Trzecia prawie spadła, ale dokładamy na razie spokojnie tą. Tą sobie delikatnie poprawimy, ale nie jestem pewien, czy to jest belka, czy laweta. Dobra, jest chyba git. No i teraz sobie podpinamy, byleby delikatnie, żebyśmy przypadkiem, moi drodzy, nie wywrócili ich, super. No i teraz rozpakuj, zapakuj, nie zdążyły się stoczyć, jest naprawdę super. Możemy ją sobie teraz zostawić, bo musimy zapakować samego atoma. No i zaraz oczywiście podłączymy ją na gotowe. Będzie problem zapakować jeszcze jedną naszą belkę, bo będziemy ją musieli wieźć na HDS-ie, nie ma innej opcji. Myślałem, że one się układają w poprzek, a nie wzdłuż, wtedy byśmy sobie je oczywiście wcisnęli, wiecie, w między je. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie urzucić do przodu. Chyba nie jesteśmy, no w miarę, chyba to się uda. Pytanie, czy ona się nie stoczy, na razie nie, więc bardzo delikatnie jedziemy po drugą. No dzisiaj taka naprawdę bardzo cierpliwa i precyzyjna robota. Ładujemy więc spokojnie drugą i możemy to sobie zapakować. Zobaczymy, jak one się załadują do tyłu.
No to teraz musimy tam wrzucić ostatnią. To będzie chyba trochę problem, ale nie mamy wyboru, próbujemy. Jak nie, to ewentualnie użyjemy praw fizyki, które wydają się w SnowRunnerze działać naprawdę spoko. No ale dobra, próbujemy rzucić to oczywiście jak najdalej. Zobaczmy, czy się uda. O, właśnie w taki sposób. Bardzo fajnie, bardzo prosto mamy to. No co ja wam mogę więcej powiedzieć? Widzieliście, jak sobie tutaj radziły inne maszyny, widzicie, jak sobie radzi Atom. Na biegu niskim plus spokojnie sobie jedziemy jak po asfalcie. Naprawdę konkretna maszyna i myślę, że jest ona nawet zbyt mocna, więc pewnie będziemy ją sobie ograniczali. No i łapiemy ostatnią belkę, powolutku przeciągamy. No i dobra, mamy to zapakowane. Jeszcze nim ruszymy, zatankujemy sobie naszego zwiadowcę, bo my zużyliśmy bardzo mało paliwa. Niecałe 100 litrów na pozbieranie wszystkiego, dojechanie tutaj to jest bardzo mało. Zabieramy tak naprawdę całe materiały z bagażnika, a więc ruszamy. Powiem wam, że to jest uczciwy deal, bo dostaliśmy od nich naprawdę fajnego skauta i to za darmo, musieliśmy go tylko naprawić. No a my w zamian kultywatorowaliśmy pole plus zbieraliśmy belki, więc myślę, że spoko, jeszcze nam oczywiście za to płacą, więc no to mi się podoba. To są naprawdę fajni współpracownicy. Z takimi ludźmi to lubimy robić interesy. No powiem wam, że wygląd tych belek jest po prostu piękny. No i to, co też ciekawe i napisał to jeden z widzów, to ciekawe, jak długo jeszcze będziemy w ogóle mieli te DLC do SnowRunnera, dlatego że teoretycznie Roadcraft mógłby je skończyć, bo nie możemy ich robić tutaj w nieskończoność, bo w końcu tych regionów będziemy mieli do przewijania 50. No i na pewno nie będzie to tak wyglądało, bo przewijalibyśmy to pół dnia i wiadomo, że tak nie zrobią. Więc jestem ciekaw, jaki będzie ich pomysł potem, ale mam nadzieję, że jeszcze z rok co najmniej pociągniemy, bo jak na razie każde DLC to jest kupa dobrej zabawy i naprawdę piękne tereny. No i zaraz się bierzemy za drugie pole, nie mogę się doczekać, tym bardziej, że będziemy tam siali, zobaczymy, jak to wygląda. Ziemniaki były też ostatnio, więc w sumie nie jest to żadna nowość, natomiast no są to jednak inne pola. No i tak samo inne ciągniki, bo najbardziej to mi w sumie zależało na ciągniku, bo ja nie grałem tamtego sezonu starego, to jest chyba 11 albo nawet 6 ten co był z farmą, nie pamiętam, nie chcę tutaj walnąć gafy. Natomiast tamte ciągniki skręcane na przegubie to jest porażka. Przynajmniej dla mnie były niewygodne, ale każdy lubi co innego. No i zajeżdżamy sobie na farmę. Naprawdę mają tutaj fajne budynki, nie ma biedy. Bierzemy się za oddawanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Znaczy ósmą mamy tutaj, więc ją sobie pakujemy. No i mamy to, jest, moi drodzy, 8, 13 tysięcy, 15 300 i 1,5 tysiąca expa. Na młodych można polegać, mam u ciebie dług. W pudełku na leki trzymam co nieco na czarną godzinę, możesz trochę wziąć, właśnie podasz mi szklankę wody, zanim wyjdziesz. No więc mamy, moi drodzy, ewidentnie jakąś osobę, która już niestety nie może sama robić, dlatego prosi nas o pomoc, więc bardzo fajnie, że mogliśmy pomóc. Nagrody się oczywiście zrzeknąć nie możemy, więc bierzemy 15 koła, no i ruszamy do kolejnej misji. Wracamy więc do naszego ulubieńca, ale wiecie co, chyba wolę jechać tym skautem z przodu, jakoś tak lepiej mi się jechało. No i docieramy pod kolejne pole, pod pole ziemniaków, bo tak się nazywa ta misja. Ja wam tę całą podróż pominąłem, bo jak się pewnie domyślacie, była bardzo ekscytująca. No i tutaj to pole jest o wiele, słuchajcie, lepsze, nie ma tutaj takiego błota i tu na pewno sobie poradzimy bez problemu tym Ankatrą.
No i teraz to się da nim sterować, teraz nie powinno być problemów, możemy sobie, słuchajcie, jechać normalnie tak jak chcemy i to mi się bardzo podoba. No i to jest spoko, raz pola lepsze, raz pola gorsze, zobaczcie, jak te procenty teraz szybko lecą. Pojedziemy tak sobie dookoła, a potem sobie ogarniemy te rogi, ale nas fajnie telepie, no powinniśmy oczywiście jeździć wzdłuż, to dlatego. No i teraz naprawdę jest bardzo przyjemnie, Ankatra sobie bez problemu radzi, my nie mamy tutaj żadnych problemów, myślę, że bardzo szybko ogarniemy to pole. W sumie to rozumiem brak przycisku opuszczania i podnoszenia, bo jest to logiczne, bo inaczej ludzie by jeździli po całym terenie z opuszczonym. No i żeby było realnie, no to musiałby on oczywiście działać, więc najlepszy sposób to jest po prostu właśnie takie rozkładanie automatyczne. Ale nas fajnie telepie, to jest zarąbiste. No i powiedziałbym, że tym razem robimy to bardzo dobrze, naprawdę spoko to wygląda, nie mamy nigdzie omijaków, jestem zadowolony. Pewnie akurat teraz zbierzemy sobie wszystko, mamy to tak fajnie zrobione, że pewnie na ostatnim pasku po prostu nie da nam dokończyć. Rozkładamy się, mamy 91%, całkiem dużo, tak jak mówię, chyba ten ostatni pasek akurat tak niedokończony zostanie. No tutaj 99% chyba będzie, więc sporo tego paska zostanie. Wjedziemy więc sobie w ten pasek tak po środku, nie będę w takim razie cofał, bo to i tak nie ma znaczenia i tak to zaraz zniknie. A więc uwaga, ile nam tego zostanie, calutki pasek, więc naprawdę sporo. Fajnie, że gleba się nie zmieniła, tylko została taka sama. Teraz musimy to pole obsiać. Z tego co pamiętam, to siewnik jest... Tu mamy kombajn, sadzarka jest chyba tutaj. Niedaleko, więc podjedziemy sobie ciągnikiem. Współpraca na tej wsi naprawdę kwitnie. Widzimy, że możemy sobie spokojnie wszystko pożyczyć od sąsiadów, więc są bardzo życzliwi. Tutaj mamy nasz kultywator, tutaj z góry mapy bierzemy sobie siewnik, z dołu bierzemy kombajn, naprawdę bardzo miło. W sumie ja w farmingu tak samo prawie całe życie robię na wypożyczonych, ale nas telepie, masakra. Prawie jak na dołkach w 60. Nie zwróciłem uwagi na paliwo, więc musimy zapierdzielać 15 litrów. Całe szczęście mamy tam naszego zwiadowcę, więc ewentualnie sobie dojedziemy, ale sytuacja jest napięta. Lepiej by było dojechać ciągnikiem. Próbujemy w takim razie tutaj na automacie, zobaczymy, czy się nie zakopiemy. Zakopiemy. No i niestety przy 3 litrach już stanął, dalej nie pojedziemy. No na szczęście mamy tutaj 10 sekund trasy. Mogłem zabrać na haka cysternę zwiadowczą, mielibyśmy tego paliwa sporo, to by na pewno styknęło na kupę dobrej zabawy. No ale i tak tego paliwa powinno styknąć, tankujemy sobie do pełna. No 180 litrów to nie jest jakoś super dużo, ale powinno styknąć. Zaczniemy sobie od uwroci, zrobimy sobie takie paseczki, to nam na pewno mocno pomoże, nie będziemy dzięki temu musieli uważać tak bardzo na te drzewa. Z tego co mi się wydaje, to same animacje się nic nie zmieniły, bo mieliśmy dokładnie takie same siewniki, dokładnie takie same kombajny, natomiast zmieniło się tylko troszeczkę rodzaje pól, no i oczywiście nowe ciągniki, plus no całe nowe mapy, prawda? Misje natomiast są już nieco powtarzalne, ale też nie ma co się dziwić, bo mamy tego już na tyle dużo, że no ciężko, żeby się nie powtarzały. Co możemy tutaj więcej robić? Nie będziemy przecież karmili zwierząt, to już słuchajcie by dosłownie było prawie jak w farmingu, więc zbieranie beli i tak dalej to jest taka norma na tych mapach. Na razie objechałem tak w sumie raz w kółko i tutaj mamy dwa paski, to chyba styknie. Natomiast też ciekawa kwestia z zabrudzeniami, wiemy, że to naprawdę robią bardzo fajnie, widać to po plandekach, nawet jak Nam przyczepa oczywiście się zamoczy, to widać fajnie tam do jakiego punktu się zamoczyła na przyczepie i tak dalej. Jest oczywiście tam do jakiegoś stopnia mokra, to jest naprawdę spoko. Tak samo tutaj z zabrudzeniami wygląda to po prostu bardzo dobrze. No powiedzcie, że to nie jest piękne. Oczywiście jadąc tak na niskim to jest tak bardziej realistycznie bym powiedział, to już słuchajcie wygląda dobrze, bo na niskim plus tak nas podbija, że w ogóle ten siewnik skacze. No ale jest oczywiście szybciej, mamy 60%. Gdzieniegdzie oczywiście omijaki wystąpiły, natomiast wiemy jak dużą mamy skalę błędu i że możemy sobie na to pozwolić. Mamy 100%, musimy jechać po ostatnią maszynę, czyli oczywiście kombajn do ziemniaków, mamy go gdzieś tutaj po sąsiedzku. Z kombajnem będzie prościej, bo trzymamy jego całą masę na uchwycie, więc będzie troszkę prościej z jego utrzymaniem, z jego kontrolą. No ale przyznam, że naprawdę bardzo ciężko by było, żeby stworzyć właśnie takie pola ze słabym komputerem, bo mój komputer wcale nie jest taki zły. Oczywiście parametry macie w opisie, jak kogoś to interesuje. Natomiast naprawdę nie jest on taki zły, a ma tutaj problemy. Czasami, słuchajcie, są przycinki i tak dalej. No i mimo, że mój komputer nie jest jakiś super, to trzeba pamiętać o tym, że jest wiele osób, które ma te komputery gorsze i oni mogą mieć większe problemy. Więc w zasadzie nawet wytworzenie takiej dobrej gry mogłoby stanowić problem do zagrania dla większości osób. No i z tym kombajnem to się jeździ super, bez problemu sobie wszystko ogarniamy. Tak jak mówiłem, tutaj z kontrolą nie ma żadnego problemu. Co prawda tamten płot mówiłby co innego, ale to już taki szczegół. Szkoda, że jeszcze nie ma przyczepy i nie musimy tego gdzieś wywieźć, to też by było spoko, albo załadować na te burty podwójne, też by było fajnie. No i teraz mając taką jedną uwroć możemy sobie spokojnie poradzić. Właśnie to wszystko dzięki temu, że kombajn jest na nas. To oczywiście nie jest wina tam siewników i tak dalej, to i tak bardzo fajnie działało. No ale mówię, widzieliście ile tam czasami było problemów, więc wymagałoby to ogromnej cierpliwości, żeby zrobić takie ogromne pole, jak na przykład robimy w farmingu. Już to widzę, jakby tam robili ci pracownicy od farminga, to by była tragedia. No i to by wymagało nowego komunikatu. Nie pracownik się o coś zablokował, tylko pracownik się zakopał i to pewnie byłoby co chwilę. No zbiory są ewidentnie najciekawsze i najlepiej to wygląda. No jak na ciągnik to naprawdę nieszałowe mamy te światła, ale piękne są widoki, widzimy zachód słońca, naprawdę dobrze to wygląda. No a my mamy 91%, więc czekają nas ostatnie dwa przejazdy. Wiem, że nie jadę całym paskiem, ale chcę się nacieszyć jeszcze tą chwilą. 96, 97, więc jesteśmy już naprawdę blisko końca. No i to co dobre, niestety szybko się kończy, nie mam tu na myśli tylko pola, ale również paliwo, tylko 14 litrów. Oczywiście my już zbierzemy sobie to do końca, zdążymy. Natomiast no znowu było niebezpiecznie, pojedziemy sobie środkiem, bo to już nie ma znaczenia i kończymy pole ziemniaków. Jak to się mówi u nas na wsi, łatwiej zasadzić ziemniaki niż obrabować bank. Oto twoja dola, banknoty są pogniecione, ale za to prawdziwe, więc mamy 9400, no i 860 expa, myślę, że całkiem spoko. Nowych misji nie mamy, zostały tylko 3, natomiast są bardzo ciekawe. W pierwszym mamy oczywiście soję, co jest już nowym gatunkiem. No a w drugiej mamy nawóz, więc jest naprawdę ciekawie. Będziemy się oczywiście bawili w kolejnych odcinkach. No a my żegnamy się przy tym pięknym zachodzie słońca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście kolejny odcinek już w sobotę o godzince 17, więc bądźcie na bieżąco. No i cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko.